Siemanko widzowie, dzisiaj chciałem wam przedstawić mój ogród. Właśnie mój ogród jest w fazie rozwijania, a jak chcecie ze mną zagrać, no to proszę wysyłać do mnie wysłać do znajomych zaproszenie. Mój nick to jest ten po małpie. Tak. Właśnie mamy, no, jestem jednym prawie z pierwszych ludzi na tym serwerze. No, serwer jest jeszcze ok. Czasami, no, dla tych, co lubią grać takie gry, że po wyjściu na przykład dostaję, o, dostałem miód, 10 miodu. Dla tych, co osób, co lubi i po wyjściu z gier tego, że rośnie na przykład, o, tak jak tu, bo to wszystko wyrosło albo jak byłem aktywny, albo jak już musiałem kończyć. No, nad tym ogrodem trzeba było się starać. A i proszę pisać swoje nazwy w komentarzach. Najbardziej za ten. Ja wybiorę, zrobię koło fortuny. No, wybiorę może. Po prostu wybieram dla... A, jakby ktoś zaczynał dopiero w tej grze, no to dam komuś coś dobrego z poprzedniego update'u. O, mogę na przykład dać jeszcze coś Celestial. O, Celestial. Tu są wszystkie. I mogę coś byle jakiego dać. Ale wtedy trzeba mi tu napisać. O, co tu mi... A, to pewnie Beanstalk kolejny. No, ale to głównie dam Beanstalka o tego. Zachowam właśnie dla tej osoby. No, jak słyszycie, no to właśnie się jąkam, bo nie wiem co mówić, dopiero co zacząłem nagrywać. Więc ciężko.
A i przypomnę, no ja nie jestem taki cały czas, że jak inni youtuberzy, proszę dajcie mi like, suba i lajka i to co 5 sekund. Ja nie jestem taki. Ja głównie będę mówił tylko jeden raz. No, może, że za niedługo. No. O, nektarynki. Sprawdźmy w ogóle, po ile one chodzą. Weźmy, o, tą najmniejszą. Ile to kosztuje? O, mogę to też dać. Ja głównie teraz, o, mam 23. Sprawdźmy, ile to kosztuje. To jest wczoraj. No, jak się nie mylę, to tak. No, byłem wczoraj na update'cie. Jeszcze tu wyciągnę. No dobra. Chcę wymienić się tym. O, słabo. Ale nie, ja kupowałem właśnie. O, i zrobię może teraz tak dla początku, jak początkuję, no to dzisiaj pierwszą opening na filmie. O, prawie bym miał dalię. O, no słabo. Nie pytań, czy przegiąłem z bambusem, no ale dla mnie to dobrze. No. Jeszcze jak powoli już będę kończyć. No. Proszę o suba, lajka i zapraszam ten. I proszę pisać w komentarzach swoją nazwę z Robloxa. A ja już powoli kończę nagrywanie i pa. Widzimy się na następnym filmie. Może jeszcze dzisiaj będzie. No, jutro będzie live. Możliwe. Z tej